Ja wiem, że wszyscy cały czas żyją Robertem Lewandowskim, jego transferem do Barcelony i czekają na jego pierwszego premierowego debiutanckiego gola w La Liga. Pamiętajcie, w niedzielę mecz oglądamy. W każdym razie ja chciałbym dzisiaj się skupić na innych polskich napastnikach, bo wydaje mi się, że niektórzy tak jakby o nich zapomnieli. Arkadiusz Milik i Krzysztof Piątek. Obaj obecnie są w bardzo, nieciekawych sytuacjach w swoich klubach. Jeden w Olympique Marsylia, drugi w Hercie Berlin. No i nie wygląda to dobrze. I właśnie o tym jest ten film. A ja chciałbym, żebyście wy zabawili się w agentów piłkarskich, agentów Milika i Piątka. Gdzie byście ich wytransferowali? Piszecie mi kluby, gdzie powinien trafić Milik i gdzie powinien trafić Piątek. Tak, żeby grali, strzelali i pojechali ostatecznie na mundial. Zastanówcie się dobrze, ale to spokojnie. Najpierw przenosimy się do Francji, do Marsylii, a później skoczymy do Berlina.
W obecnym sezonie Ligue 1 Arkadiusz Milik rozegrał 131 minut w dwóch meczach. Pierwszy wygrany przez Olympique 4-1, a drugi tylko zremisowany 1-1. Polski napastnik formą nie błysnął, nie strzelił ani jednego gola, co ja mówię, on w obu meczach nie oddał na bramkę rywali nawet jednego strzału, co brzmi po prostu, no umówmy się, strasznie. Zobaczył żółtą kartkę, w taki sposób zapisał się w protokole meczowym. I nic więcej. A jakby jeszcze było mało złych wiadomości, to za to strzelił jego rywal do gry w ofensywie Luis Suarez. I to dwie bramki. Spokojnie, to ten kolumbijski Suarez, a nie ten urugwajski. W każdym razie ciężko Milika za cokolwiek pochwalić w tych dwóch pierwszych kolejkach Ligue 1. Chociaż widziałem, że jeden z kibiców Marsylii bardzo się starał, ale to bardzo, i uznał, że Polak walcząc z obrońcami robi miejsce na boisku swoim kolegom. To brzmi trochę tak jak chwalenie klasycznego defensywnego napastnika z ekstraklasy. Bramek nie strzela, ale biega, walczy, robi miejsce. No nie oszukujmy się. Od Milika, który przecież przez długi czas był tym numerem 2 zaraz za lewym, chyba powinniśmy wymagać dużo więcej niż tylko rozpychania się na boisku i walki z obrońcami. Za mecz z Brestem, albo jak Francuzi mówią Brestem, Polak otrzymał od L'Equipe ocenę 4. Przypominam, że tam skala jest 10-stopniowa, więc ta czwórka dużo o reprezentancie Polski mówi. No i co? I nagle okazało się, po przyjściu wspomnianego już Suareza z Granady i hitowym transferze Alexisa Sancheza, że ta ofensywa Marsylii to może spokojnie śmigać bez polskiego napastnika. Właściwie to działacze francuskiego klubu już nawet postanowili Polaka wystawić na sprzedaż. Cena? 20 milionów euro. W grę podobno wchodzi transfer definitywny lub wypożyczenie z obowiązkową opcją wykupu.
Sam Milik wolałby zostać w Marsylii, ale jak pojawi się jakaś ciekawa oferta, no to wiadomo, przyjrzy się, a może nawet chętnie skorzysta. Tylko czy taka oferta się faktycznie pojawi, bo powiedzmy sobie szczerze, Polak francuskich boisk jakoś tak wielce w efektowny sposób nie zawojował. A nawet jak miał dobry albo bardzo dobry czas w Olympique, to pozostały potem już tylko wspomnienia, a wiecie jak to działa w świecie piłki. Liczy się to, co jest tu i teraz. Dziennikarz Karim Benani twierdził, że Marsylia zaoferowała Milika trzem klubom: Manchesterowi United, Evertonowi oraz Juventusowi. Jeżeli mam być z wami szczery, to może ewentualnie widziałbym go w Evertonie, ale nie wiem, czy to byłby dobry wybór. No nie do końca mi się wydaje. United i Juventus? Wsadźmy to lepiej między bajki. Według L'Equipe Milik faktycznie znajdował się na liście potencjalnych transferów do drużyny Allegriego. Tylko że nie był pierwszy na tej liście, a poza tym stara dama wolała Memphisa Depaya. No i trudno jej się dziwić. Było podobno też coś tam grane z Borussią Dortmund. Wiadomo, to miało być zastępstwo za Hallera. Ale nic z tego nie wyszło. No i że Gattuso chętnie widziałby swojego starego znajomego z Napoli w Walencji. Tylko jest jeden bardzo poważny problem. Nietoperze nie mają kasy, są spłukane. Trochę szkoda, bo drugi polski napastnik w La Liga w jednym okienku transferowym, no to byłoby coś. Ale na razie chyba Milika w Walencji nie zobaczymy. I co teraz? Przecież czas leci nieubłaganie. Mundial w Katarze tuż, tuż. Uwierzcie mi, te 3 miesiące zlecą bardzo szybko. Tu trzeba grać i strzelać, jeśli się chce jechać na turniej. Nie można teraz pozwolić sobie na siedzenie na ławce albo co gorsza trybuny. A sytuacja Milika w Marsylii nie wygląda kolorowo, no skoro chcą się go pozbyć i liczą na to, że odzyskają przynajmniej część kasy zainwestowanej w niego. Jak ja to widzę? Tu nie ma co upierać się i liczyć teraz na jakieś Manchestery czy Juventusy, bo według mnie nie ma tam szans na grę. Tu trzeba znaleźć nawet słabszy klub, ale taki, który zagwarantuje te minuty na boisku, bo to jest teraz najważniejsze. Na miejscu Milika celowałbym w klub z ligi, którą już poznał i w której sobie poradził, czyli Serie A, Ligę, albo nawet, w tym momencie pewnie niektórzy złapią się za głowy, może powrót do Eredivisie? Czasami trzeba zrobić 2 kroki w tył, żeby później pójść do przodu, prawda? Uważam, że lepiej grać i strzelać w gole w słabszej lidze, niż kisić się na ławce w dużo lepszej. Szczególnie jak za chwilę mundial, na którym przecież można się pokazać i też ładnie wypromować. No dobra, ale jeżeli sytuacja u Milika nie jest łatwa, to jak w takim razie nazwać sytuację, w której obecnie znalazł się Krzysztof Piątek? Tu to jest dopiero kiepsko. Piłkarz, który miał sezon życia 2018-2019 na boiskach Serie A, znajduje się obecnie na poważnym zakręcie. W Hercie Polak został już raczej skreślony, nie łapie się do kadry i tu potrzeba natychmiastowego transferu. Przez chwilę wspominano o powrocie do Fiorentiny, ale tam jest teraz Luka Jović i to w nim wszyscy są zakochani, więc tematu Piątka nie ma. Była mowa o Salernitanie, ale tam podobno mocno naciskają na transfer niejakiego Habiba Diallo ze Strasburga i Polak ma być tylko ewentualną alternatywą. Napastnika Herthy wymieniało się też jako tymczasowe rozwiązanie dla Borussii Dortmund, ale dla mnie to od początku brzmiało jak jakaś niezła bajka. Większy klub z Bundesligi bierze ze słabszego klubu z Bundesligi zawodnika, który na boiskach Bundesligi strzela niewiele bramek. Brzmi bardzo logicznie, prawda? Pojawiły się też informacje o potencjalnym transferze do Turcji. Podobno Fenerbahce byłoby zainteresowane Piątkiem. Nie wiem, mnie Liga Turecka osobiście nie przekonuje, ale jak już iść tam, to do jednego z tamtejszych gigantów, to na pewno. Fenerbahce walczy też o Ligę Europy, więc zawsze pojawia się też ewentualna okazja pokopania w europejskich pucharach, to zawsze plus. Z drugiej strony mam takie obawy podobnie jak u Milika. Czy to jest dobry moment na pchanie się do ligi, której się nie zna? Akurat teraz, na chwilę przed mundialem. No słabo. Dlatego, Krzychu, ty weź chłopie, przestań żyć w końcu tym sezonem 2018-2019. To już było, to już nie wróci. To znaczy wierzę, życzę ci, żeby wróciło, ale no daj spokój, przynajmniej na chwilę. Ogarnij sobie jakiegoś średniako-słabiaka z Serie A, dopóki twoje nazwisko wciąż tam kojarzy się z tym wielkim Milanem, pistoletami, rykami Crudeliego, Pio, Pio, Pio. I graj chłopie w tym klubie, bo jak nie, to ci mundial ucieknie. Serio.
I teraz tak, wydaje mi się, że jeżeli selekcjoner Czesław Michniewicz stanąłby przed takim dylematem, kogo zabrać z tej dwójki, Milika czy Piątka, to wydaje mi się, że mimo wszystko postawiłby na Milika. Pojechałby na mundial z Milikiem, a Piątka by odstrzelił. Bo pamiętajmy, że no mimo wszystko o ten jest rywalizacja, tak? O ten wyjazd, o załapanie się do kadry mundialowej. No mamy chociażby, mówię o zawodnikach, napastnikach klasycznych powiedzmy, którzy w reprezentacji grają na tej pozycji dziewiątki, no to wiadomo, że Lewy jedzie i tu nawet nikt się nie zastanawia. Jest Świderski, który strzela cały czas w MLS.
Wydaje mi się, że Milik, mimo wszystko, Michniewicz postawiłby na Milika, nie na Piątka. No i tu jest też, będzie Buksa, który wciąż jeszcze nie zadebiutował w ligę, bo ma uraz, ale wróci. No i zobaczymy, jak będzie się prezentował. Cały czas w MLS strzela Jarosław Niezgoda. Nie, no dobra, tutaj przesadziłem z tym Niezgodą, a to dlatego, że bardzo kibicuję Jarkowi i no, mam do niego taką słabość jeszcze od czasów Legii, wiadomo. No ale wydaje mi się, że mimo wszystko Niezgoda na ten mundial nie będzie brany pod uwagę. Przynajmniej tak mi się wydaje, zobaczymy. Dlatego teraz widzicie, sytuacja jest naprawdę nieciekawa. No Piątek musi zmienić ten klub, no bo przecież nikt, selekcjoner nie będzie brał zawodnika, który nie gra na mundial. Jaki to ma sens? A tak jak mówię, jeżeli miałby wybierać z tej dwójki, to według mnie postawi na Milika, bo mimo wszystko Milik jednak na tym boisku daje większe możliwości, nawet w duecie z Lewandowskim lepiej to wygląda. A jaka jest wasza opinia? Dajcie znać. Ja już się rozgadałem, jest strasznie ciepło, dlatego lecę uzupełnić płyny. Pamiętajcie, nawadniajcie się, pijcie dużo wody i oglądajcie Fangol z boiska do sieci. Ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczyska. Widzimy się, mam nadzieję, znaczy nie, widzimy się wkrótce, nie mam nadzieję. Na bank. Do zobaczyska.